Ja ostatnio stwierdziłem, że jak kiedyś będę trenerem, czy już takim będę dogrywał jako zawodnik, to stworzę pierwszy zespół w historii, który nigdy w życiu nie będzie robił siłowni. Będziemy jechać bez siłowni, zbiorę takich zawodników, już mam paru chętnych i sprawdzimy, czy się da.
Cześć, Olek.
Ebadipour is the best they have. When I was playing against him, he was one to, I won't say, he seems like he was good, but if we would go strong on him, he would go into difficulty also. These two balls, 4-3, 1-1. Okay, so if he tries to go with primo tempo, with the ball off the net, move the left or right, it will probably be at the beginning of the set.
Z naszej strony to jedynie to, że będziemy grać na nasze 200-300% i możemy liczyć na to, że jak Polska będzie miała słabszy dzień, to wtedy możemy powalczyć. Bo na przykład zawodnicy Iranu bardzo czekają, bo dotychczasowe turnieje to niemalże były przy pustych trybunach, a tu się dopytywali mnie wczoraj, czy wiem, ile biletów zeszło, czy ilu kibiców będzie, także dopytałem, jest końcówka biletów, także niemal będzie pełna hala i czekamy na to z niecierpliwością.
Ja bym widział taki sztab. Jura trener, Piwko i Wiśnia asystent. To by było to. Chociaż nie, trzeba by było jakiegoś... Ja mogę iść na asystenta. Byłby przyjmujący, byłby...
To nie, bo ktoś by musiał uspokajać, nigdy wszyscy by dolewali tylko.
No to ja, no to ja. Ewentualnie... Nie, ja bym mógł...
Rufia byśmy wzięli tam na rozładowanie.
O nie, ja bym... O, Rufio. Ja bym był statystykiem.
Tak, to bezpieczna posada.
Co tam się tak popatrzyli ci statystycy na mnie?
Ja ostatnio stwierdziłem, że jak kiedyś będę trenerem, czy już takim będę dogrywał jako zawodnik, to stworzę pierwszy zespół w historii, który nigdy w życiu nie będzie robił siłowni. Będziemy jechać bez siłowni, zbiorę takich zawodników, już mam paru chętnych i sprawdzimy, czy się da. I myślę, że się da.
Zwierzu na ataku.
Szymura na przyjęciu na pewno.
Wiśnia na środek.
Wiśnia środek.
Naszy. 2.14 chyba.
Mi się wydaje, że Totti też by mógł nie robić.
W czasie turnieju żadnej siłowni nie zrobiliśmy.
Żadnej?
2.14, no.
Tak?
No ze Stefanem to?
Let's think about us. Let's remember to put the ball where we should put the ball. Do not to move the hands. When we have Ebadipur, when he goes 22 or opposite, they go to serve strong service. Let's keep the ball. Let's not give them the point, direct point, or the ball on the other side. Okay? Think about us from the first point. Polska!
39 minut do pierwszej piłki. No to co, spróbujemy rytmicznie poklaskać w rytm muzyki? Tak na rozgrzewkę.
Poland is serving, okay? Poland is serving.
Jeszcze bardziej uroczyście powitali jest powrotem w Ergo Arenie.
Aktywacja?
Jaki jest wynik po dwóch setach?
1-1.
A jakim wynikiem skończy się mecz?
3-1 dla Polski.
I tak właśnie myślę, brawo! Kto zna, może śmiało zaśpiewać!
It's like Mark 76, which is good. But we are not bad also. We are 762. But we gave them 7 errors in service.
No chyba nie.
Okay. Apart from Bieniu that we came back with a strong service. But now, more than ever, it's important for you to remember when you go serving, where do you want to serve?
Mateusz Bieniek. Dwa punkty odrobione, odrabiamy dalej. I to się uda pod warunkiem, że będziemy wszyscy razem. Kochani, nic się nie dzieje, cały czas gramy z biało-czerwonymi.
15 punkt gości, 15 do 7. Polska, Iran 2-3.
We have to understand a few things. First of all, we have to learn to play volleyball if the opponent is playing good.
Zaraz chłopaki wam podziękują, nie ma innej opcji, zawsze tak jest.
Okay.
Ja dziękuję Państwu za wspaniałą atmosferę, zawodów, za to, że byliście do samego końca z naszą drużyną.
This is second or third time that we are struggling when the opponent is playing well.
Pojutrze kolejne spotkanie, sobota, niedziela.
That's not good. Okay. You have to know that we have a quality to play equally against everybody.
Będziemy z nimi cały czas i na Mistrzostwach Świata także i podczas wszystkich kolejnych imprez w Polsce, w Europie i na świecie.
Every single national team there is now. Okay. So if they play good, we can play good also. But too many times happens that when they play good and put us in difficulty, wow, fuck, what is going on? And we start losing the focus of what we should do. We start making too much mistakes. Okay. So for me, this is a valuable lesson for us to learn that when the opponent is playing good, we have to continue back and not just wait to see what will happen. Okay, that's it.
To jest zimna podobno.
No.
To co, w hotelu?
No ja tam zaraz może coś włączę, bo już byłem tam, mówią, że
Ja spróbuję.
Zawsze jest zimna.
Nie, no nie będzie.
będą gdzieś dzwonić.
To co, w hotelu?
Ja siłuję. Cement szczęśliwy.
Zaczekajcie parę minut, zaraz zobaczycie.
Cement, kurwa, zimna nie zrobi.
Ale taka strasznie zimna?
Zimna, zimna woda.
To nie, to nie. Lodowisko? To ja się w hotelu
Kurwa, w hotelu też ciśnienie jest takie, że daj spokój.
No ale kurwa wolę się w ciepłej wykąpać w hotelu.
Już tylko lepiej.